Agnieszka Fitkau-Perepeczko oznajmia, nie mam Parkinsona. Skąd te plotki? Agnieszka Fitkau-Perepeczko jest po 80., ale do tej pory nie wspominała o chorobach, które miałyby ją męczyć. Powód jest prosty, aktorka tryska zdrowiem i energią. Jednak ostatnio pojawiły się doniesienia o tym, że ma kłopoty zdrowotne. Gwiazda postanowiła raz na zawsze uporać się z plotkami. Nie mam ani Parkinsona, ani żadnej innej choroby, napisała w sieci. Agnieszka Fitkau-Perepeczko w maju skończyła 83 lata i od ponad 20 mogłaby być korzystającą z życia emerytką, ale nic z tego. Gwiazda, którą widzowie pokochali w M jak Miłość, nadal pokazuje się na branżowych imprezach, z których wcale nie wychodzi jako pierwsza, a teraz wraca do grania kultowej Simony w Tasiemcu TVP. Aktorka tryska energią i wydaje się dużo młodsza, niż wskazuje na to metryka. A jednak ostatnio pojawiły się plotki o tym, że ciężko choruje. Szybko się z nimi rozprawiła. Choruje czy nie choruje? Fitkau-Perepeczko odniosła się do plotek na swoim facebookowym profilu. Kochani moi przyjaciele i znajomi. Nie mam ani Parkinsona, ani żadnej innej choroby. To nieprawdziwa informacja, która pojawiła się ostatnio w internecie i narobiła sporej sensacji nawet na antypodach, zaczęła gwiazda. 83-latka kontynuowała. Mam się świetnie, radośnie i wszystko przecież melduję wam na Facebooku, Instagramie i oczywiście TikToku. A jutro mam pierwszy klaps jako Simona, po 20 latach nieobecności. Trzymajcie kciuki i nie przejmujcie się bredniami tworzonymi w głowach nieszczęśliwych ludzi. Dziękuję za troskę, ale znacie mnie, to woda na mój młyn. Ale też można łatwo dojść, z jakiego źródła płyną takie sensacje. Pozdrawiam was, zakończyła swój facebookowy wpis Fitkau-Perepeczko. Aktorka prężnie działa w sieci, gdzie udało jej się zebrać wierną społeczność fanów. Ci komentują jej wpisy i nagrania, często komplementują i podkreślają swój podziw. Jeżeli chorzy na Parkinsona i demencję tak świetnie się trzymają i tryskają zdrowiem, inteligencją i humorem, to nie ma się czego obawiać na starość. Perepeczko zacytowała na Facebooku jeden z komentarzy. Skąd te plotki? Gwiazda uznała, że kłamliwe doniesienia na jej temat wynikają z tego, że wraca do roli Simony. Sądzicie, że to o to chodzi?